Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na trzeciej premierze na moim kanale. Dzisiaj Lotto wypuściło dla nas zdrapkę za pięć złotych retro kasa, w której można wygrać sto osiemdziesiąt tysięcy. Stopnie wygranych są od pięciu, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt. Jest dużo stopni wygranych, tak do pięćdziesięciu złotych i to jest zachęcające. A główna wygrana, tak jak mówiłam, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. I zasady w tej zdrapce są, e, dziecinnie proste. Mamy znaleźć symbol diamentu, który daje nam przypisaną kwotę, albo koniczynki, która daje nam dwukrotność przypisanej kwoty. Jak zwykle zdrapki kupiłam w dwóch miejscach. W jednym miejscu dostałam zdrapki po kolei od numerku czterdzieści siedem do pięćdziesiąt, a w drugim miejscu mogłam sobie sama wybrać i wybrałam sobie swoje, powiedzmy, ulubione numerki, ale teraz po prostu je wymieszałam. Będziemy lecieć po kolei i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie chociaż w dwóch coś może, a jeśli nie, no to w jednej, ale coś konkretniejszego, ale zobaczymy. Zaczynam tak jak, tak jak mam, tak zaczynam. Lecimy. Pierwsza zdrapka z numerem pięćdziesiątym. I szukamy. Mamy arbuza, podkowę, koronę, worek, pik, winogrono, wiśnie, cytrynę, bank i pomarańcze. No dobra, czyli pierwsza zdrapka jest pusta. No i poszło szybko. Zobaczymy, co kryje w sobie druga. Zaczynamy od pierścienia. Symbole są znane, pojawiały się w innych zdrapkach. Tutaj się nie szarpnęli na nic nowego. Sejf, dzwon, truskawka, gwiazda, ananas i cytryna. Pusto.
No dobra, czyli zaczęło się słabo. Mamy dwa pustaki, ale jeszcze sześć zdrapek przed nami. Drapie się nieźle. Trochę, trochę te pozło-, pozłacania, pozłocenia są takie trudniejsze w zdrapaniu, ale ogólnie jest nie najgorzej. Banknot, banany, pik, złoto, wiśnia, arbuz, bank, pierścień, garniec. Jest! Mamy diament w ostatnim polu i patrzymy. Piątak. No dobra, czyli mamy zwrocik w zdrapce z numerkiem czterdzieści dziewięć. Kontrolne to G. Trzy razy G, ok. No dobra, pięć złotych już jest. Mój wkład to był... Mam osiem zdrapek, więc czterdzieści złotych. Także na razie, na razie mamy piątaka. Lecimy dalej. Mamy koronę, banknot, banany, wiśnie, podkowa. Widzicie to? Mamy koniczynę, która mnoży razy dwa. Super! A zdrapkę z numerem dziesiątym wybrałam sobie sama. Super, czyli coś jest. Gwiazda i tu już nie ma nic. Dobra, ciekawe, czy z piątak, czy coś więcej. No mogło być tak z dziesięć złotych, żeby się zrobiło dwadzieścia. Naprawdę jest dziesięć? No to mamy dwadzieścia. To mamy dwadzieścia złotych. Kontrolne K K K. Dobra, dwie dyszki. Fajnie, mamy już dwadzieścia pięć złotych. Dwie zdrapki wygrały. Także ogólnie już jest w porządku. Nie będę tutaj roszczeniowa. Drapię sobie na spokojnie dalej. Korona, gwiazda, jabłko, garniec, cytryna, winogrono, dzwon, podkowa, bank. No ciężko schodzą te pozłacane fragmenty. I serce. Pustak. Trzeci pustak, na razie trzy do dwóch. I jeszcze trzy zdrapki przed nami.
No wychodzi na to, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę, naprawdę szybki. Pierścień, podkowa, worek, arbuz, korona, jabłko, cytryna, wiśnie, pomarańcz i ananas. No, rozczarowała mnie ósemka, bardzo lubię ósemkę, a tutaj klapa. Dobra, czyli to do przegranych. Naśmieciło się już na całym stole. I teraz zdrapka z numerem czterdzieści siedem. Szukamy bank, cytryna, monety, pierścień, serduszko, truskawka, sejf, jabłko, winogrono i arbuz. Kurczę. P M H. Pusto. Piąta zdrapka pusta. Mamy dwie wygrane i została ostatnia zdrapka z numerem czwartym. Szukamy. Trzymajcie kciuki. I co mamy? Safe, jabłko, ananas, podkowa, złoto. Jest! Będzie trzy. Także trzy na osiem to jest już naprawdę ok. Jest diament. Dalej mamy pik, dzwon i jeszcze zostały chyba dwa symbole. Serce i, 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 i garniec. Dobra. No to co mamy? pięć złotych czy coś więcej? Dobra, już jest, czyli jest pięć. No to dobra. G, G, G. Fajnie. Czyli tak. Wygrały trzy zdrapki na osiem. Zdrapka z numerem czwartym dała nam pięć złotych, z numerem dziesiątym dała nam dwadzieścia złotych, bo koniczynka, która pomnożyła razy dwa. I z numerkiem czterdzieści dziewięć też mamy pięć złotych. Czyli dzisiaj na wkład czterdzieści złotych odzyskałam trzydzieści. Także siedemdziesiąt pięć procent. Myślę, że wynik jest bardzo, bardzo w porządku. I ogólnie tak, zdrapki W jednym miejscu, które wybierałam sama, dały mi dwadzieścia pięć złotych, a te, które były od czterdziestu sześciu do pięćdziesięciu, dały mi tylko piątaka, także sama sobie lepiej wybrałam. Chyba zacznę tak praktykować, chociaż wiadomo, że różnie to bywa, ale ogólnie tak trzydzieści na czterdzieści, wynik fajny. Mam nadzieję, że Wam też pójdzie dobrze. Zdrapka jest bardzo szybka, ale myślę, że myślę, że fajna. Także życzę Wam powodzenia dzisiaj, życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. No i co? Widzimy się na następnej premierze. Będzie to coś, coś za dyszkę, ale nie pamiętam nazwy. Także do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was. Hej!